Cześć, dzisiaj chciałbym opisać Wam dodatek do gry Everdell Zimowy Szczyt w edycji kolekcjonerskiej. Dwa słowa przypomnienia. Everdell to gra przeznaczona dla jednego do czterech graczy, wydana przez Starling Games, a na naszym rynku przez Rebela, zaprojektowana przez pana Jamesa Wilsona, w której w baśniowym świecie budujemy miasto dla rasy zwierzątek, które kontrolujemy. I to miasto budujemy zagrywając karty oraz wysyłając naszych robotników na odpowiednie pola. Co dodaje dodatek? Przede wszystkim dodaje nam nową planszę, którą dołączamy do podstawy podstawowej planszy z Everdell. I na tej oto planszy, planszy górskiej, nasz króliczy odkrywca, którego również otrzymamy wraz z przechodzeniem przez nas do kolejnych pór roku, będzie zapisywał, tworzył może inaczej mapę wyprawy, na którą uda się na sam koniec gry. Będzie odkrywał różne ciekawe miejsca, poznawał różne wielkie zwierzęta, które możemy następnie do nas dołączyć, a także będzie się zmagał z nieciekawymi warunkami pogodowymi. I to są trzy główne gry, trzy główne, przepraszam, elementy, które ten dodatek wprowadza i teraz je szybko opiszę. Mianowicie tak. Za każdym razem, kiedy wchodzimy do nowej pory roku, przestawiamy naszego króliczego odkrywcę na kolejne pole na tej nowej planszy i dodajemy jeden kafelek wyprawy do naszej mapy, którą tworzymy. Na tych kafelkach znajduje się określony koszt oraz liczba punktów zwycięstwa, które otrzymamy na koniec gry, jeśli ten koszt spełnimy. Czyli podczas gry możemy dołączyć trzy kafelki do naszej mapy i kiedy już po raz ostatni spasujemy w jeś- na jesień, nasz króliczy odkrywca będzie mógł na tą wyprawę ruszyć, którą sami stworzyliśmy. Ale żeby się dostać na określony kafelek mapy, musi zapłacić określony koszt, czyli te zasoby, które są wymagane, tudzież określona liczba kart, musimy sobie odłożyć na sam koniec gry już po spasowaniu, tak abyśmy mogli jak najwięcej tych pól wyprawy przejść, bo one nas bardzo dobrze mogą na koniec gry zapunktować. Kolejna sprawa to karty odkryć, czyli w momencie, kiedy wchodzimy znowu do nowej pory roku, a nasz króliczy odkrywca się porusza, dociągamy trzy karty odkryć. Pierwsza z nich jest darmowa, za drugą i trzecią musimy już zapłacić koszt. Czyli za drugą musimy odrzucić jeden dowolny surowiec albo kartę, a za trzeci dwa surowce lub dwie karty lub jeden surowiec i jedną kartę. I te karty odkryć bardzo fajnie nas mogą wspierać podczas naszej rozgrywki. Mogą tam być różne miasta, szlaki, które będą nas punktować na koniec gry ekstra. Mogą być tam na przykład duże zwierzęta, które dodamy do siebie. Założymy im takie ciekawe siodełko plastikowe, na nie ustawimy naszą, e, naszą figurkę, naszego mipla i teraz możemy te duże zwierzę wysyłać, będziemy mogli je wysyłać na dowolne pole, tak, na które możemy wysłać robotnika, ale one zawsze mają jakieś tam ekstra bonusy, czyli bardzo, bardzo fajnie zostało to przemyślane. Kolejna sprawa to karty pogody, czyli w momencie, kiedy Może tak, każda pora roku ma określoną kartę pogody. Na początku karta pogody jest oczywiście odkryta, tak więc wszyscy znajdują się w tej samej porze roku, ale pozostałe karty są zakryte, czyli nigdy nie wiemy, co nas tam spotka i nie jest to nic dobrego. Tak więc z czasem, kiedy będziemy się poruszać coraz do nowych pór roku, będziemy odkrywać nowe karty pogody i na przykład jeśli gracz numer jeden znajduje się jeszcze w zimie, a drugi gracz jest już na wiośnie, jest, doszedł już do wiosny, to na nich wpływa różna pogoda, tak? I to wywołuje bardzo ciekawe, bardzo ciekawe sytuacje, bo z jednej strony niekiedy nikt nie chce ruszyć pierwszy do nowej pory roku, no bo nie wie, co tam za pogoda go czeka, tak? Nie wie, na co się, co go może trafić i jak się, nie, nie ma możliwości się na to przygotowania. Z drugiej strony, jeśli znajdujemy się w porze roku, w której pogoda jest naprawdę tragiczna, bo na przykład może być tak, że nie możemy zagrywać kart z łąki, albo nie możemy się udawać na leśne polany, to będziemy się starali jak najszybciej e, przejść do kolejnej pory roku, żeby po prostu uniknąć tego, te, te, tych tak nieciekawych, nieciekawych sytuacji, które nas, które, w które nas ta pogoda, że tak powiem, wpędza. Tak więc to jest, jest to bardzo ciekawe. No i to są właśnie trzy główne założenia tego, tego dodatku. Co mi się w tym dodatku podoba, to na pewno więcej planowania. Właśnie, między innymi przez, przez tę pogodę, tak? Przede wszystkim przez te kafelki wypraw. Super jest to przemyślane, mi się to bardzo podoba. Dla mnie zawsze więcej kombinowania to na plus. Więcej możliwości, które daje nam ten dodatek, również na plus, bo karty odkryć bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie tutaj działają, tak? Tak więc to są dla mnie, no bardzo, bardzo dobrze zostało to przemyślane. Co do mm, jeszcze jednej rzeczy, o której nie można nie wspomnieć, to bardzo dobre wykonanie, tak? Tak więc Everdell było dobrze wykonane, było pięknie, że tak powiem, pod względem artystycznym zostało no, świetnie to stworzone i tutaj ten dodatek jak najbardziej trzyma poziom. Do tego jeszcze te miple tych dużych zwierząt, tak więc no, fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Widać, że jest to edycja naprawdę kolekcjonerska. Co do minusów, mamy tutaj przestoje związane z kartami odkryć, ponieważ kiedy wchodzimy do nowej pory roku, tak jak wspomniałem, dobieramy trzy karty odkryć i teraz się trzeba zastanowić, trzeba przeczytać każdą z tych kart, zastanowić się, czy wolę wziąć kartę za darmo, czy jednak wolę coś dopłacić. No przestoje tutaj na pewno, na pewno powstają. Następna, następna sprawa, jest tu sporo drewna. Zaznaczam, że ja Everdell lubię, według mnie to jest bardzo dobra gra, ale nie jestem jakimś wielkim fanem tej gry. Ja ten dodatek dostałem od mojej drugiej połówki w edycji kolekcjonerskiej i on na przykład zawiera trzy nowe, że tak powiem, rasy, osiemnastu nowych robotników, czyli sześć sów, jaszczurek i kretów. No, ja wiem, że to jest edycja kolekcjonerska i właśnie takie bajery tutaj dla wielkich fanów na pewno są na plus, ale dla mnie jest to całkowicie neutralne. To jest dla mnie po prostu mnóstwo drewna, które gdzieś tam się połączę, bo dla mnie jest bez różnicy, czy ja zagram kretem, czy ja zagram sową, czy ja zagram myszką z podstawowej, że tak powiem, z podstawowej wersji gry, ponieważ nie ma to żadnego wpływu na grę, tak? One są dokładnie takie same, mają po prostu inne kolory. E, tak więc to jest dla mnie, no powiedzmy, że neutralne. E, I no, dlatego też według mnie ta edycja kolekcjonerska jest tylko dla największych fanów, ponieważ dla mnie jedyna ciekawa rzecz, którą ona wprowadza, to jest dziewięć nowych kart odkryć, a z tym są związane, związane trzy duże stworzenia, e, a reszta jest według mnie opcjonalna, bo mamy cztery siodła tych robotników i mamy jeszcze żabich ambasadorów powiązanych z tymi nowymi robotnikami do Perłowego Potoku. Ale podsumowując, dodatek bardzo dobry. Bez tego dodatku już nie będę siadał do Everdell. On fajnie komplikuje grę, co mi się bardzo spodobało, czyli zawsze jak wejdzie Everdell na stół, wiedzie, wejdzie razem z tym dodatkiem. Nie mam żadnego innego dodatku do Everdell, ale instrukcja mówi, że żeby nie łączyć tego dodatku z innymi dodatkami, bo może być trochę za trudno. No ja chętnie bym spróbował i zobaczył, jak to się będzie układać, jak to, jak to będzie działało. Czy edycja kolekcjonerska jest dla mnie? No może niekoniecznie, ale te dziewięć, na te dziewięć nowych kart odkryć na pewno, na pewno nie będę narzekał. Tak więc Everdell otrzymał ode mnie ósemkę, jeśli dobrze pamiętam, i podtrzymuję tą ocenę. Z tym dodatkiem gra się bardzo dobrze, gra się nawet troszeczkę lepiej. Nie jest to dziewiątka, jest to bardzo zasłużona ósemka, czyli będzie grane.